Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma na nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. W pierwszych słowach chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, jak ciepło przyjęliście moje omówienie książki Wojciecha Kępy pod tytułem Co przed Mieszkiem. Bardzo dziękuję za każde wyświetlenie, za każdy komentarz, za każdą łapkę w górę, także tę w dół. Szkoda, że akurat ta pozycja mi się nie spodobała, ale być może w przyszłości uda mi się znaleźć ciekawszą na ten temat. A teraz do rzeczy. Powoli kończy się maj, a maj to dla uczniów miesiąc matur. A to oznacza, że na kanał Nie-zła historia wracają podręczniki. Tym razem na tapet biorę pomoce naukowe przeznaczone dla klasy drugiej. Dziś zajmę się pozycją z zakresu podstawowego przygotowaną przez wydawnictwo WSiP. Swoje zapoznanie się z podręcznikiem tradycyjnie zacznijmy od zajrzenia do środka. Podobnie jak ten do klasy pierwszej, ma bardzo przystępną formę. Jest kolorowy, uczniowie znajdą tu mnóstwo map, zdjęć oraz ilustracji przedstawiających, jak pewne rzeczy wyglądały kiedyś, a jak obecnie. Dobrze jest to widoczne na przykładzie rycin prezentujących przedstawicieli poszczególnych formacji wojskowych. Naniesiono na nie numerki, a pod nimi znajdują się ich objaśnienia. Dodatkową wartością tego podręcznika są również okienka oraz kapsułki, nazwa nie ma tutaj najmniejszego znaczenia. Prezentują one dodatkowe informacje ułatwiające uczniom zrozumienie tematu lub po prostu ciekawostki związane z danym zagadnieniem. Do najważniejszych kapsułek zawartych w tym podręczniku należy zaliczyć biogram, w którym uczniowie znajdą wiadomości dotyczące życiorysów znanych postaci historycznych, ślady przeszłości informujące o wpływie tego, co się stało na czasy obecne oraz warto wiedzieć z ciekawostkami. Interesującą kapsułką jest także ta, nazwana spory dyskusje oceny, dotycząca rzeczy budzących pewne kontrowersje. Tu widoczne jest okienko przedstawiające Konfederację Barską. Podręcznik wydawnictwa WSiP do klasy pierwszej bardzo chwaliłem za to, że jego autorom udało się stworzyć tekst przekazujący uczniom wiedzę w sposób prosty. Twórcy tej pozycji, Jarosławowi Czubatemu, również się to udało. Rozdziały zawarte w jego pracy można podzielić w zasadzie na dwie grupy. Opisowe i wydarzeniowe. Jako opisowe rozumiem te poświęcone ówczesnym ustrojom gospodarczym, sztuce czy kulturze. Nie należą one do moich zainteresowań i te czytało mi się trudno. Z drugiej strony te przedstawiające wojny i wydarzenia polityczne mogą naprawdę wciągnąć. Widoczny jest związek przyczynowo-skutkowy, a rozdziały są napisane w ten sposób, że potrafią trzymać w napięciu, co zdecydowanie ułatwi uczniowi zapoznanie się z tematem i zdobycie wiedzy. Poza tym w przypadku tego podręcznika warto zauważyć jeszcze jedną rzecz. Otóż rozdziały tej pozycji są naprawdę krótkie. Autor nie dość, że ma żywy styl, to jeszcze udało mu się tak zredagować tekst, że zawarte jest w nim tylko to, co uczeń powinien wiedzieć. Podręczniki wydawnictwa WSiP dla poziomu podstawowego dla klasy pierwszej i drugiej różnią się od siebie tym, w jakiej kolejności prezentowane są wydarzenia na zachodzie Europy oraz w Polsce.
W pierwszej klasie wyglądało to w ten sposób, że po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego przedstawiono dzieje zachodu Europy, a potem Polski. W przypadku klasy drugiej nie było już to możliwe, ponieważ rodzące się we Włoszech i Francji poglądy, prądy filozoficzne i idee wywierały na nasz kraj zbyt duży wpływ. Dlatego Jarosław Czubaty zdecydował się na formę naprzemienną. Najpierw omawia wydarzenia europejskie jako kontekst, po czym przedstawione są dzieje polskie, by wrócić na zachód, a potem uczniowie znów meldują się w Polsce. Jeżeli oglądaliście mój materiał dotyczący podręcznika wydawnictwa WSiP do klasy pierwszej na poziomie rozszerzonym, to dobrze wiecie, jakie mam zdanie na temat zamieszczonego w nim podsumowania wiadomości. W tej pozycji zostało to zrobione zdecydowanie lepiej. Wygląda to tak samo, jak w przypadku poprzedniej pomocy naukowej na poziomie podstawowym. Powtórzenie ma formę krótkich streszczeń poszczególnych rozdziałów. Dodatkowo na dole znajduje się oś czasu, na której pozaznaczono najważniejsze wydarzenia związane z daną partią materiału. Ponadto każdy mały rozdział zaczyna się od osi czasu z głównymi datami, o których będzie w nim mowa, a także zostały one wyszczególnione na końcu każdego rozdziału w formie kalendarium. Ponadto w powtórzeniu wiadomości można znaleźć propozycje dodatkowych lektur dla uczniów zainteresowanych poszerzeniem swojej wiedzy w danym zagadnieniu. Jest w tym podręczniku parę rzeczy, które mi się nie podobały. Pewne kwestie zostały przemilczane. Na przykład zaledwie wspominany jest tutaj temat jednej z najciekawszych polskich formacji zbrojnych XVII wieku, czyli Lisowczyków, a tym bardziej nie ma tu informacji o tym, że jej członkowie poza walką, kiedy nie mieli co robić, palili i rabowali. Z drugiej strony szkoda, że przemilczano to, że polskie legiony na Haiti okazały się zdrajcami. Zdrajcami w takim sensie, że zostały tam wysłane przez Francuzów do stłumienia miejscowego powstania. Jednak Polacy zdecydowali się zdradzić swoich mocodawców i przeszli na stronę Haitańczyków. Nasi żołnierze, którym niedawno odebrano państwo, zachowali się honorowo i woleli walczyć po stronie tych, którzy walczyli o wolność. Nie podobało mi się także takie na siłę usprawiedliwianie działań króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Ten człowiek od samego początku był nie tyle marionetką, co nawet kukiełką w ręku Jekateriny II i wcale mu to nie przeszkadzało. Wymowny w jego przypadku jest fakt, że po podpisaniu Konstytucji 3 maja przystąpi do chcącej ją znieść Konfederacji Targowickiej. Poza tym razi mnie w tym podręczniku demonizowanie pańszczyzny. Dziś uważa się ją za praktykę zbliżoną do niewolnictwa. Przede wszystkim pańszczyzna nie była pracą darmową, tylko nieodpłatną, bo sama stanowiła zapłatę za użytkowanie ziemi należącej do szlachcica. A chłopi pańszczyźniani wcale nie musieli mieć gorzej niż my dzisiaj. Odsyłam w tym miejscu do materiału Pawła Staszczaka na kanale Wideoprezentacje, link znajduje się w opisie. W przypadku zagadnień omawianych w podręczniku do klasy pierwszej miałem kilka swoich ulubionych tematów. Były nimi starożytny Rzym, krucjaty i wojna stuletnia. W pomocy naukowej do klasy drugiej najbardziej interesowała mnie rewolucja francuska oraz kariera Napoleona.
Muszę przyznać, że Jarosław Czubaty zdecydowanie stanął na wysokości zadania. Te rozdziały, zwłaszcza ten poświęcony cesarzowi Francuzów, czyta się prawie jednym tchem. Osobiście jestem wielkim fanem historii Stanów Zjednoczonych, dlatego też z zainteresowaniem zapoznałem się z omówieniem powstania tego kraju i spełniło ono moje oczekiwania. Jestem też pod wrażeniem przedstawienia XVII wieku w Polsce. Ze szkoły pamiętam, że dla ułatwienia uczono nas o toczonych wtedy wojnach raczej tematycznie. Jarosław Czubaty dokonał niemożliwego i opisał to w sposób chronologiczny. Żebyście mieli świadomość, jak trudne jest to zadanie, wstawiłem tu zdjęcie osi czasu z powtórzenia wiadomości z działu poświęconego wiekowi wojen w Polsce. Ze względu na tematy zawarte w tym podręczniku, jako książka jest on trochę nierówny. Zdecydowanie łatwiej czyta się rozdziały poświęcone działaniom wojennym i polityce, niż te traktujące o poglądach filozoficznych, ustrojach gospodarczych i kulturze. Wszystkie zagadnienia zostały tu opisane krótko, zwięźle i, co najważniejsze, ciekawie. Uczniowie korzystający z tego podręcznika nie powinni mieć większych problemów z przyswojeniem zawartych w nim informacji. Choć nie do końca poleciłbym to jako zwykłą książkę do przeczytania, to nie zmienia to faktu, że jest to bardzo dobry podręcznik. Z tym większym zainteresowaniem przeczytam to, co oferują wydawnictwa Nowa Era oraz Operon.
I to tyle ode mnie na dziś. Jeśli mój materiał się Wam podobał, napiszcie pod nim komentarz oraz zostawcie pozytywną ocenę i subskrypcję. Zajrzyjcie również na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam, także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!